N B A Edwards poprosił o rady samego Jordana. Zostaw suba, ziom, bo tu zawsze masz największe sztosy z N B A, o których inni dowiadują się za późno. Siemaneczko, po krótkiej przerwie. Ant-Man wchodzi w nowy sezon totalnie na poważnie. Po tym, jak Wolves polegli w finałach Zachodu z O K C, Edwards stwierdził, że czas na upgrade i poprosił o rady samego Michaela Jordana. Dzięki wspólnemu znajomemu M J dał mu kilka tipów, jak zatrzymywać się w półdystansie i rzucać nad rywalem, a nawet jak używać górnej części pleców w post-up, zamiast bazować tylko na tyłku, dokładnie tak, jak robił to GOAT. Edwards mówi też, że cała ekipa Wolves spędziła lato razem. Grali one v one z Randlem, budowali teamową aurę i ogarniali, jak grać jeszcze lepiej. Trener Finch dodaje, że Ant-Man ogląda więcej wideo, lepiej przygotowuje ciało i może być realnym kandydatem do M V P. Jak myślicie, Edwards naprawdę ma papiery, żeby zostać M V P w tym sezonie? A może jeszcze za wcześnie? Dajcie znać w komentarzach, bo dawno nie gadaliśmy o koszu. Elo!